Borderline, choroba afektywna dwubiegunowa czy inne zaburzenia nastroju to w wielu przypadkach po prostu nadzwyczajna wrażliwość na emocjonalne bodźce. Spotyka to osoby, które w dzieciństwie doświadczyły tak zwanej traumy złożonej. Najczęściej przez to, że ktoś bliski je zawiódł, odrzucił albo skrzywdził wtedy, kiedy były najbardziej bezbronne. Od tamtej pory patrzą na świat przez filtr bólu i często zakładają najgorsze, bo kiedyś to było o wiele bezpieczniejsze niż kolejny raz się rozczarować. Takie osoby nie nauczyły się regulować emocji, bo nie było nikogo, kto mógłby im w tym pomóc. Nie było kogoś, kto powiedziałby: rozumiem, co czujesz i przejdziemy przez to razem. Dlatego teraz każda sytuacja, w której czują się odrzuceni, pominięci lub zignorowani, uruchamia w nich tak silną lawinę emocji, która sprawia, że przestają myśleć logicznie i tracą nad sobą kontrolę. A ich układ nerwowy wpada w chaos. Wtedy bardzo szybko zmieniają się stany, nastroje i reakcje. A czasem ten chaos zostaje na długo. I przez to wszystko pojawia się wstyd, bo z zewnątrz wyglądają, jakby ciągle przesadzali i dramatyzowali. Ale wewnątrz to wołanie o pomoc. Zobacz mnie, zatrzymaj się, pomóż mi poczuć się bezpiecznie. Jeśli czujesz, że ta rolka jest o tobie, to pamiętaj, że nie zwariowałeś ani nie zwariowałaś. To twoje ciało ma realne powody, żeby tak reagować. A ty masz pełne prawo, a nawet obowiązek, aby zadbać o siebie i nauczyć się od nowa, jak być dla siebie bezpiecznym miejscem. A jeśli czujesz, że to, co robię, jest wartościowe, to zostaw serducho, napisz komentarz, zapisz na później i wysyłaj dalej, żebyśmy mogli wspólnie budować świadomość wśród ludzi. Pozdrawiam.